Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a dzisiaj witam was w filmie, mówiąc po cichu, nie bez powodu. Dzisiaj postaram się zagrać tak, by nie obudzić dziewczyny, co pewnie się nie uda i może się bardzo źle skończyć. Będę grał w najbardziej wkurzającą grę, według moich znajomych, jaka zaistniała na świecie. A z racji, że jestem emocjonalnym człowiekiem, na pewno będę się darł. I chciałbym sprawdzić, do jakiej granicy będę mógł już zajść, bo Agata ostatnio narzekała na to, że gram po nocach i drę ryja. Jestem ciekaw, czy to się dzisiaj źle skończy, czy może polubownie, a może zagra razem ze mną. Co jest niemożliwe, bo jest pierwsza w nocy. Nie, druga. Nie, czekaj. Trzecia w nocy. Oczywiście chyba nie muszę mówić, że jak dacie łapę w górę w tym momencie pod tym materiałem, to może być takich filmików więcej i subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z filmami. Subskrybujcie też kanał gamingowy, gdzie gram w gry. I to dużo ostatnio. Bardzo dużo, więc musicie sprawdzić co i jak. Śledźcie również mojego Instagrama, ale już nic nie mówię. No. Rezigiusz jakby co. Rezi. Okej, spróbujmy. Tap to start. Jest głośno. Uch, och. Is everything right? Okay? No, we hit some kind of interference. Something is wrong. We are going to crash. Evacuate. Oh no, everything should be... This should be happening. That was scary. At least we all escaped, right, guys? Guys. Nie ma guysów. Swipe on the left side. Okej. U. O w mordę, o w mordę. Okej, sorry. O, już widzę, że to będzie gierka, którą pokocham. Wiecie, co jest najgorsze? Ja tej postaci nie potrafię zatrzymać. Ona biega cały czas w lewo bądź w prawo. Dlatego to jest tak. A, mogę zatrzymać. Po prostu muszę przestać dotykać. Jest. Okej. Okay. My friend. Póki co jest takie easy peasy, lemon squeezy bym powiedział. Ja tam lubię takie porąbane. Aj ty mała piczo. Ej, to nie jest takie... Help! Can any hear...
Violette, is that you? Captain, we are okay. Something has gone horribly wrong with the ship's teleporter. I think... Dobra, nieważne, nie interesuje mnie wasza fabuła, po prostu muszę biec. Bla, bla, bla. Co mam zrobić? O nie, coś tu jest nie tak. A może i tak. Okej, wszystko jest git, super. Okej, wróciliśmy do wkurzającej gry. <laughs> O wilku mowa. Okej, trzeba zatrzymać się w miejscu, gdy przyleci ten dziubąk. Easy peasy. Yes. A to jest oznacza, że mogę dotykać, czy nie? Mało brakowało. A i chcę to zrobić, wiecie, chcę to zrobić tak. Jesus Christopherro. Nie, no to... I to jest najtrudniejsza gra. Okej, tu się robi brzydko. Nie wiem. Czego tam po... Przecież to jest przerąbany level. Fuck. Ach. Chodź tu, drągu. Ej, to nie jest takie ciężkie, jak myślałem, że będzie. Okej, nic nie mówię. Nic nie mówiłem. Totalnie nic nie mówiłem. <clears throat> Okej, już wiem. Już rozumiem. Pojąłem. A to jest irytujące strasznie. Naprawdę, spróbujcie sami. Jest ta gra irytująca jak byk. No jak na niego no zrobiłem tego? Okej, jestem blisko sukcesu. Nie mogę teraz capnąć źle. Congratulations, you have found a shiny trick. Nie. Are you fucking kidding me? Nie trzeba robić tego drugi raz. Dobrze, już się bałem. Zaczyna to irytować. Ale tak konkretnie. Jak mam tam wrócić? Jak ja mam to zrobić? No jak ja to mam zrobić? Kuźwa. Co ja zrobiłem? Nie, nie wiem. Przecież to jest nie do przejścia. Nie, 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 no Andrzejos, Maciejos. Fuck! Uuu, bruh. Spociłem się troszeczkę już. A czy ja jestem, czy to jest, aby na pewno muszę tamtędy iść? Nie mogę się po prostu wrócić? Bo mi się wydaje, że tego się przejść nie da.
A co jeśli bym tutaj wrócił? No nie mogę tu wrócić, to jest bez sensu. Stop and reflect. Yes, yes, man. No nie no, muszę iść na dół. Fajna gra, nie? Polecam. Zarąbista.
Nope.
Nie, tak się nie przechodzi tej gry. Tak też nie. Easy peasy przecież. Chomiki, ciszej, bo Agatę obudzicie, zamknąć mordy. Zrobiłem to. <laughs> Teraz też pójdzie jak... Co to było za wielkie... To był Super Meat Boy. Aha, zajebiście. Zajebiście. <laughs> Nie, nie rób mi tego, Andrzej, nie rób mi tego. Dobrze. Co to jest? Jak ja mam to przejść? Ale to jest wkurzające. Okej, okej. W drugą stronę teraz. Andrzej, ty gnido. Nie. Nie. W ramach pięknego relaksu i krótkiej przerwy wiedzcie, że tą przecudowną i kochaną grę dopisałem do rachunku z usługą Zapłać z Play. Ale tak całkiem serio, ekipa z Playa ma dla was niespodziankę. Ej, poduszeczko, jesteś wygodna. Do 31 marca możecie zgarnąć zniżkę do 10 zł w sklepie Google Play. Jeśli chcecie zagrać w tą grę, w którą ja gram, lub inną apkę, książkę, film, cokolwiek, to wystarczy, że klikniecie przy kupnie dodaj formę płatności, a następnie płatność przez operatora Play. I tyle, kupujecie. Pamiętajcie, że z promocji można skorzystać tylko raz, a więc korzystajcie. Link w opisie. A teraz wracajmy. Po reklamie. <laughs> Wróciłem do realiów. Nie, naprawdę było fajnie pogadać o promocji niż to grać. Serio. Mamy to! Agata mnie zabije. Jakie zarąbiste. O, duszki. O, ty mały gnoju. Ej, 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 to biega tam. To biega. To biega. Dobra. W górę. W dół. A, dotąd nie dociera, no dobra.
O ty mała świń... Ej nie, tego ducha już miało nie być. Andrzej, postaraj się. Mamy. Safe zone. A teleporter! Game saved. Fuck yeah. A to nie działa, Andrzej. To nie działa. Nie, naprawdę to zrobiłem? Mam wracać? Nie no, muszę cofać chyba. Nie no, Andrzej. Ty klucho głupia. Zaczynam się irytować za bardzo. Dotąd dochodzi, tu już nie może podejść, wiedziałem. Musimy zrobić to, okej, już wiem jak. <laughs> Ale czemu się wracam? Bez sensu, że się wracam. Nie mogę się wracać. Jak to zrobić, żeby się nie wracać? Ja powinienem być jakoś na dole chyba. To jest najgorsze w takich grach? Gdy utkniesz w etapie, nie wiesz, co masz zrobić. <laughs> Duszek jeszcze był. Dobra. Nie. <laughs> To nie jest gra dla mnie. To nie jest gra dla mnie. Remigiusz, uspokój się. Panie Remigiusz, spokojnie. Ej, Remigiusz, Remigiusz. Po co ja wracam? To bez sensu jest, że ja wracam. Ja nie powinienem wracać. Ja coś robię źle. O ty mały gnido. O, już wiem, co robię źle. Tam miałem iść. Kuźwa mać. Nie, ale ani w prawo, ani w lewo nie pójdę. Ż ty mała Wszyscy Andrzeje niech napiszą w komentarzu: siema, jestem Andrzej. Serio, jeśli to oglądacie do tej pory, to tracicie swoje życie właśnie w tym momencie. Jak się poddaję, to mi lepiej idzie. Nie, ja na pewno nie mam wracać. Nie, nie, nie. Meat Boy. To coś oznacza, że na górze jest... Nie, tego już drugi raz nie przejdę. Na pewno nie ma powinienem co... Nie wiem, może powinienem cofać, nie mam pojęcia. Jakieś telewizorki. To złe! Ale tego już nie zrobię. A, da się zrobić. Oj, czekaj.
Co to było? Activate terminal. No i co? Ty cholerny znaku stop, ty gnido jedną. No i co? Fuck! Miałem to zrobić to!
Ej no, co jest? Miałeś nie grać po nocach!
Już, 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 dobra, dobra, dobra.
Do łóżka jazda! Spać!